Rozbudowa terminala kontenerowego w Gdańsku, rozbudowa portu, rozbudowa możliwości przeładunkowych to krok w stronę zbudowania z Gdańska, Trójmiasta, zdecydowanie największego portu przeładunkowego na Bałtyku. To jednocześnie logicznie uporządkowany proces budowy hubu transportowo-logistycznego tutaj na północy Polski.
Ja przypomnę tylko, że mieliśmy ogromne wątpliwości w zeszłym roku, co będzie się działo z portami, z rozwojem portów, z całą gospodarką, z przeładunkami. Zeszły rok powie, po jednoznacznie wskazał, że porty obroniły się.
Dzisiejszy dzień to naprawdę zwieńczenie naszej bardzo ciężkiej, pięcioletniej de facto pracy. Myśmy zmienili kompletnie nastawienie portu do i sposób zarządzania portem. Przede wszystkim postanowiliśmy wsłuchać się w głos naszych kontrahentów, bo to oni są dla nas najważniejsi. Słuchaliśmy ich potrzeb, jakie wyrażają w naszym kierunku, ale przede wszystkim postawiliśmy na inwestycje. Inwestycje w infrastrukturę, na nowe nabrzeża, na pogłębianie torów wodnych, na przebudowę układów drogowo-kolejowych. To dzisiaj z pełną świadomością możemy powiedzieć, że chyba pierwszy raz w historii portu zdarzyło się tak, że port jest gotowy na przyjęcie, bardzo odpowiedzialnie gotowy na przyjęcie nowej inwestycji przez inwestora.
It's a very big step for D C T. It's, uh, one point five million T E Us of additional capacity that we'll be creating during the construction period over the next three years, with four hundred and forty million euros of, of investment. Of course, we need it because we already see that the cargo flows are growing and growing despite the coronavirus pandemic. Just last week, we had a record, uh, breaking vessel with, uh, an exchange of over twenty thousand T E Us, and this trend is going to continue. And so we need to be preparing ahead of time.